Powiemy o zakończeniu inwestycji w szpitalu, o Dniu Edukacji Narodowej i o nagrodach Krajeński Anioł i Iskierka. Ale nasz program rozpoczniemy od informacji związanych z inwestycjami drogowymi.
Zawsze towarzyszyła nam, przynajmniej w większości, aura słoneczna przy naszych spotkaniach w terenie i dzisiaj troszeczkę jest inaczej, niemniej jednak wieści są słoneczne.
Justyna Janik, witam w telewizji regionalnej Krajna T V i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń października w powiecie sępoleńskim. Aż cztery odcinki dróg o łącznej długości ponad trzech kilometrów ma wyremontować Zarząd Drogowy w Sępólnie i to jeszcze w tym roku. Jak już informowaliśmy przed miesiącem, Zarząd Powiatu otrzymał na ten cel dofinansowanie z Nadleśnictwa Lutówko, a odcinki dróg, o których mowa, to okolice właśnie Lutówka i jeziora Juchacz. Kilka dni temu minął termin rozstrzygnięcia przetargu na te inwestycje.
dwudziestego ósmego października upłynął termin składania ofert na trzy zadania związane z odnową odcinków wskazanych drogowych. Okolice Lutówka, jeziora Juchacz, powtarzam, tak rzeczywiście było. I cóż, te odcinki mają już w cudzysłowie wykonawcę. Otóż czterech oferentów złożyło swoje oferty. Najwyższy zestaw cen sięga niemalże dwóch i pół miliona złotych, dwa miliony czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy, a ten akceptowalny, łącznie powiadam, wszystkie zadania wzięte, to jest milion dziewięćset siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych, a zatem o trzydzieści jeden tysięcy w zaokrągleniu mniej jak umocowanie budżetowe.
Panie dyrektorze, to co się działo z poprzednimi przetargami i teraz to, co pan przed chwileczką powiedział, kamień z serca?
Kamień z serca. Nie wiem, czy było słyszalne, ale uderzenie było o Matkę Ziemię dość, dość spektakularne. No gdyby odrzucić inaczej, gdyby nie było tych ofert, które tutaj wymieniłem jako korzystne, to niestety ten kamień z serca uderzyłby, ale w negatywnym tego słowa znaczeniu o podłoże. Tak czy inaczej, jest, można powiedzieć, dobrze. Oczywiście musi być podpisana umowa, a tutaj nawet powiedziałbym więcej, w liczbie mnogiej umowy, gdyż ten zestaw ofert, ofert najkorzystniejszych ma się tak. Jedno zadanie na drodze z Lutówka w głąb obszaru leśnego będzie wykonywał zakład pana Karpińskiego ze Złotowa.
Bo najkorzystniejszą ofertę dał w tym zadaniu, gdyż każde zadanie było odrębną częścią tego zamówienia publicznego, które było przedmiotem ogłoszenia. Natomiast pozostałe dwie drogi, a zatem w głąb obszaru leśnego, kierunek na Zaleśniak, tudzież Juchacz, będzie wykonywany przez firmę pan, pani Szymczak z Nakła. W ten sposób mamy dwóch wykonawców na placu boju. Terminy jak wyglądają? Ano tak, że do dnia dziewiątego listopada rzeczeni oferenci, Szymczak i Karpiński, są zobowiązani złożyć dokumenty, które po prostu są wymagane przepisami. To jest termin zawity. Do tego dnia, jeżeli złożą wcześniej, proszę bardzo, tym lepiej, gdyż od momentu, kiedy te dokumenty w komplecie zostaną złożone zamawiającemu, musi upłynąć pięć dni ustawowych i wówczas można wskazać termin podpisania umowy, co się mniemam stanie faktem.
Panie dyrektorze, wspomniał pan o trzech odcinkach drogowych, tymczasem przed miesiącem mówiliśmy naszym widzom o trz- czterech. Pozostał jeszcze jeden.
Tak, ten remontowy krótki odcinek na drodze Lipeckiej, tam y, procedura była uproszczona, zapytanie cenowe i dostaliśmy złożoną ofertę najkorzystniejszą y, przez pana Karpińskiego ze Złotowa. A zatem pan Karpiński tak naprawdę będzie na dwóch zadaniach, jedno związane z odnową, czyli inwestycyjne, i malutkie remontowe, pani Szymczak na dwóch dużych inwestycyjnych.
sto dwadzieścia tysięcy na cyfryzację i sto tysięcy na likwidację barier dla niepełnosprawnych. Takie fundusze pozyskał niedawno Zarząd Powiatu Sępoleńskiego ze środków unijnych i z PFRON-u. Zobaczcie, na co dokładnie zostaną wydane.
Cyfrowy Powiat to jest projekt rządowy. W sumie mogliśmy ubiegać się o sto dwadzieścia dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem złotych i na taką kwotę grant otrzymaliśmy. W ramach projektu planujemy zakupić serwery wraz z oprogramowaniem do obsługi baz danych, dyski serwerowe, licencje programowe, czytniki kodów kreskowych, drukarki kodów kreskowych, skanery dokumentów i urządzenia podtrzymujące zasilanie. Obowiązkowym elementem tego projektu jest też przeprowadzenie diagnozy cyberbezpieczeństwa systemów informatycznych w naszym starostwie. Dzięki dokonaniu tych zakupów możliwe będzie wprowadzenie w przyszłości elektronicznego obiegu danych zgodnie z wytycznymi naukowej i akademickiej sieci komputerowej, czyli takiego Państwowego Instytutu Badawczego, który rekomenduje wszystkim urzędom wprowadzenie właśnie elektronicznego obiegu danych. W marcu dwudziestego drugiego roku powiat sępoleński złożył wniosek aplikacyjny o przyznanie tak zwanego małego grantu z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Powiat sępoleński otrzymał grant w wysokości stu tysięcy złotych na zadanie pod nazwą Dostosowanie budynku użyteczności publicznej przy ulicy Kościuszki jedenaście w Sępólnie Krajeńskim do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. W ramach grantu planuje się zakupić i zamontować pochylnię przy sali sesyjnej, czyli taką rampę dla wózków. Planujemy również zakup sprzętu i oprogramowania do obsługi osób z różnymi niepełnosprawnościami, jak na przykład webreader, czyli taką nakładkę głosową do czytania strony naszej i naszego B I P u, pętlę indukcyjną, usługę tłumacza migowego dostępnego online, zakup oznakowania ułatwiającego poruszanie się po budynku osobom z niepełnosprawnościami, czyli na przykład plany tyflograficzne, oznakowanie pomieszczeń w języku Braille'a, nakładki na poręcze, naklejki na schody, maty antypoślizgowe i znaki bezpieczeństwa. To przedsięwzięcie jest również sfinansowane w całości ze środków P F R O N.
Panie starosto, jesteśmy przed szpitalem powiatowym w Więcborku. Nie przez przypadek. Kilkukrotnie tutaj mówiliśmy o trwającej inwestycji polegającej między innymi na, na przebudowie, rozbudowie oddziału wewnętrznego. Wszystko wskazuje na to, że ta inwestycja właśnie się zakończyła.
No właśnie, zakończyła się i cieszymy się, to, to trwało dość długo, ale tak, taka była umowa, ponad dwa lata, około czterech milionów złotych zainwestowanych w oddział wewnętrzny. Powiększyliśmy ten oddział o pomieszczenia dodatkowe, które wcześniej stały niezagospodarowane, po to, żeby podnieść standard i komfort tych, którzy tam leżą. Czyli liczba łóżek jest taka sama, natomiast wygoda dla naszych pacjentów jest, jest stanowczo lepsza.
Ta wygoda jest związana też ze standaryzacją, tak, szpitala, bo, bo o to w tym wszystkim, w tym wszystkim chodziło, żeby ten stary tak zwany oddział wewnętrzny podnieść do tych wymogów Unii Europejskiej.
Tak, dokładnie. No, dostęp do łóżka z trzech stron, tak, tlen i wszystkie niezbędne rzeczy, które są potrzebne przy łóżku chorego pacjenta, z wymianą drzwi na szersze, żeby można było wjechać, ewentualnie wózkiem wyjechać. To wszystko, to wszystko zostało wykonane. Cieszymy się, że, że nasi pacjenci mogą już z tych pomieszczeń korzystać.
I to już jest absolutny koniec, czy trwają jeszcze jakieś odbiory techniczne, jakieś takie sprawy, nie wiem, typowo papierologiczne?
No, sprawy papierologiczne będą trwały do, do końca roku, bo trzeba się rozliczyć z Urzędem Marszałkowskim, więc to oczywiście y, będzie trwało. Natomiast no to myślę, że to nie jest koniec y, robót, które na szpitalu będą prowadzone. Obecnie jeszcze trwają y, prace lub rozpoczną się prace związane z dostarczeniem y, tlenu, instalacji tlenowej do, do oddziału ginekologiczno-położniczego z instalacją przywoławczą. To też jest kwota około pół miliona złotych. No i będziemy dalej starać się o, o środki, być może z planu odbudowy, na który czekamy, gdzie tam szpitale powiatowe będą mogły sięgnąć po pieniądze, na przykład na standaryzację oddziału dziecięcego, jak i wcześniej wspomnianego oddziału ginekologiczno-położniczego. No i to jak gdyby zakończy naszą standaryzację. Co będzie dalej, to niech się już inni martwią.
Październik to tradycyjnie miesiąc, w którym swoje święto obchodzą nauczyciele. Jak co roku władze powiatu sępoleńskiego nagrodziły swoich pedagogów, ale kilkoro z nich zostało także uhonorowanych na wojewódzkich obchodach Dnia Edukacji Narodowej.
siedemnastego października obchodziliśmy nasze powiatowe święto Dnia Edukacji Narodowej, przypadające tak naprawdę oficjalnie czternastego października każdego roku. No, należy wskazać na to, że no, staramy się jak możemy bardzo szczególnie tutaj obchodzić ten dzień, wyróżnić nauczycieli, którzy zasłużyli się podczas ostatniego roku i wcześniej, we wcześniejszych latach swoją pracą na rzecz uczniów, na rzecz placówek oświatowych. W tym gronie staramy się, aby zawsze też był jeden z dyrektorów naszych placówek oświatowych, tak też było w tym roku. Oprócz tego akcentu naszego powiatowego, co staramy się zauważać co, co roku, muszę powiedzieć tutaj, że jest jeszcze lista osób odznaczonych i uhonorowanych nagrodami ministra Edukacji Narodowej oraz nagrodami Kujawsko-Pomorskiego Kuratora Oświaty. I tutaj trzeba wskazać, że pan dyrektor Mariusz Czerwiński otrzymał medal złoty za długoletnią służbę i pani Mirella Kazimierska, nauczyciel Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, medal Komisji Edukacji Narodowej. Także tutaj ewidentnie też taki akcent wojewódzki, powiedziałabym nawet państwowy. Ja chciałabym jeszcze tylko dodać, jeżeli mogę, że w tym roku na pomysł pewien wpadł pan starosta, aby przypomnieć sobie o zasługach i o pracy wcześniejszych dyrektorów naszych placówek oświatowych i tak też się stało. Zaprosiliśmy pana dyrektora Wojciechowskiego, pana dyrektora Potocznego, panią dyrektor Niemyjską, pana dyrektora Szwocherta, pana dyrektora Stawisińskiego jako wcześniejszych dyrektorów naszych placówek oświatowych. Przyznam szczerze, że raczej zostało to odebrane bardzo pozytywnie, raczej był to miły akcent odebrany w sposób taki, że powiem tylko pewne podsumowanie jednego z tych dyrektorów, który powiedział: chwilo trwaj. Także myślimy, że, że, że fajnie było zobaczyć te osoby, które wcześniej budowały i kształtowały obecny wygląd też dzisiejszych placówek oświatowych.
I na koniec naszego programu przenosimy się na chwilę na ostatnią sesję Rady Powiatu Sępoleńskiego, na której po raz kolejny przyznane zostały nagrody starosty Krajeński Anioł i Krajeńska Iskierka. A ja już dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych programów na antenie telewizji regionalnej Krajna T V.
Jak widzieliście Państwo, trochę tych iskierek już wręczyliśmy. Statuetka nadal pozostała taka sama i w tym roku trafi do trzynastej Gromady Zuchowej oraz trzynastej Drużyny Harcerskiej w Wałdowie.
Z wielką przyjemnością informuję, że decyzją Kapituły Powiatowej Społecznej Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych Powiatu Sępoleńskiego trzynasta Gromada Zuchowa i trzynasta Drużyna Harcerska została laureatem Nagrody Starosty Sępoleńskiego Krajeńska Iskierka. Wszystkiego dobrego, gratulujemy. Jeszcze raz poproszę o owację, oklaski.
Chciałabym bardzo podziękować za to wyróżnienie i chciałabym powiedzieć, że człowiek, tak jak mówił Jan Paweł drugi, człowiek nie jest wielki przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. I my właśnie tak czynimy. Działamy na rzecz naszej ojczyzny i innych ludzi. I chcieliśmy tę nagrodę dedykować naszym rodzicom, którzy nas tak wychowali. I właśnie dzięki temu możemy służyć innym i pomagać. Dziękuję jeszcze raz bardzo.
Wracając teraz do Krajeńskiego Anioła. Mamy Krajeńskiego Anioła w kategorii osoba indywidualna i laureatem nagrody została pani Danuta Zalewska.
Życzę Pani dużo siły, wytrwałości i zdrowia przede wszystkim. I gratuluję dołączenia do tej grupy Krajeńskich Aniołów w powiecie sępoleńskim. Wszystkiego dobrego. Gratuluję.
To, że dostałam tą nagrodę, to oczywiście jestem wzruszona i bardzo się cieszę, ale ta nagroda to jest dzięki naszemu społeczeństwu, bo to oni otworzyli, kolokwialnie mówiąc, swoje serca i portfele, bo ja mogłabym tam sobie siedzieć w tym Caritasie i siedzieć i nic bym nie zrobiła, jakby nasi wspaniali mieszkańcy nie przynieśli tego, co ja takie ostatnie ogniwo w tym łańcuchu dobra mogę po prostu rozdać. Ja to lubię, więc dla mnie to nie jest żadne, że ja tu się z czymś zasłużyłam, bo to nieprawda. Nie byłabym sobą, gdybym nie poprosiła o coś, korzystając z obecności naszych mediów. Robimy gwiazdkę dla dzieci ukraińskich, mamy ich prawie setkę. I ja do końca listopada proszę o coś małego, skromnego, ale z serca i niech te dzieci mają namiastkę prawdziwego gwiazdora. Gwiazdora będziemy mieli prawdziwego, bo z prawdziwą brodą. Dziękuję bardzo.